Cześć, dzień dobry moi drodzy. Ja dziś przychodzę do Was z odcinkiem z wyzwaniami na moje podróże. Co miesiąc, jak wiecie, taki odcinek jest. Wyzwanka też mam od różnych osób. Nie przygotowałam sobie jeszcze kostek, ale już to robię. Tam z tego co pamiętam, to kostka czterościenna też była potrzebna. Już właśnie wszystkich kostek szukam. Tu jest dwudziestościenna, dwunastka i czterościenna mamy i drapak może się przydać, ale drapak mam tu. Ja nadal <clears throat> testuję ten stojak, tylko właśnie jak ja go bardzo mocno przekrzywiam, to niestety ta podstawa jest za słaba, za lekka i ja sobie dałam ten dziurkacz, który sobie kupiłam też jakiś czas temu na Shein, bo ten dziurkacz jest dość ciężki. Mam jedynie jedną dwudziestkę i jedną pięćdziesiątkę, więc mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę z tym ograniczeniem drobnych, ale tu drobne też jakieś są, więc spoko, damy radę. I tutaj mam przeznaczyć kwotę 140 zł. Kalkulator przygotowany. Ja tutaj rzucałam kostką czterościenną. O, wszystko gotowe, dobra. I mamy tak 3. Zobaczę, jakim będę dzisiaj. A może fioletowym, tym brokatowym jeszcze tu nie robiłam. Więc mamy tak 30 zł na dzień dobry. Mamy znowu 3, czyli 30 zł. Nie żartujcie, znowu 3, czyli 30. Już trójki nie chcę dzisiaj. Czwóreczka. O. Plus 40. No i teraz zgaduj, zgadula, co będzie. Dwójeczka. O. Dziś poszło lepiej niż ostatnio. To jest 150 zł. O 10 zł przekroczyłam tylko, ale tu nic akurat złego się aż tak nie dzieje. Więc już sobie wezmę pisak. Ostatnio było 160, dzisiaj mamy 150, więc ok. I tu mamy 690 zł. Zobaczę, jak tam stoję z drobnymi. Dobra.
Pięćdziesiątki za ładne to one nie są, ale i tu już powinna mieć 691, 2, 3, 4, 5, 550, 570, 590, 610, 630, 650, 690. Grajbuczy. To jest na przyszły wyjazd we wrześniu. Już sobie zbieram, żeby mieć kasę. To oczywiście dam do wysuszenia na bok, bo te mazaki brokatowe potrzebują więcej czasu na wyschnięcie. No i lecimy dalej do wyzwanek. Aha, nie, jeszcze zapomniałam o tych książkowych. Dobra, to dzisiaj od innej strony zaczniemy. To zrobimy na samym końcu. Tu mamy średnią stówkę co miesiąc. Więc mamy tak, 1, 2, 3. Muszę zrobić więcej miejsca. 4, 5 i tu jest szósta. I tak jak Wam też mówiłam jakiś czas temu, ja zmądrzałam na zasadzie takiej, że już nie będę rzucała kostką 20, tylko maksymalnie kostką 12, tak żeby szybciej kończyć te wyzwania. Więc mamy tak raz, 2, 3, 4, 5 i 6. To tak zrobimy, dobra. Ważne, żebyście Wy widzieli, bo ja teraz testuję po nowemu ten statyw, ten nowy i się go uczę. Więc najważniejsze jest dla mnie to, żebyście Wy widzieli. Ok, mamy tutaj kostka sześciościenna, kalkulator przygotowany i mamy jedynkę na dzień dobry. Jedynkę to sobie wezmę dzisiaj może tą największą kwotę, to 20 zł tu jest. Ja sobie to muszę dopisywać, bo to są te źle wydrukowane i żeby potem wiedzieć, jaki był nominał, to sobie dodaję od razu. Czwóreczka, to będzie to. I tam jest kostka 12. I mamy 7. Oczywiście mazakami znowu jestem popisana, ale to, aha, co ja robię? Jedyneczka znowu. Tu jest kolejna piątna, nie, dwudziestka jeszcze jest. Dwudziestka jeszcze jest. Oj, znowu jedyneczka. Wiecie co? Lecę dalej, bo nie chcę cały czas jedynki. Tu mamy dwójkę. Sobie coś zdrapiemy. 10 zł i dobrze.
Plus 10, plus. Mamy szóstkę, czyli tu. Sobie pizzę za 2 zł. Tu mamy trójeczkę, 1, 2 i tu jest 3. Tutaj też przepisywałam sobie. I jaki został największy? Największy to chyba czwórka została. To jest 4. Jedynkę znowu mam. Kurczę, ja nie chcę tej jedynki cały czas. Szóstka. To jest plus 2. Piąteczka i dobrze. Piąteczka to jest to. 15 zł. 15 zł. Tak przesuwam, żeby wszystko w kadrze się mieściło. Tu mamy już 80, czwóreczka. To jest to. Tam było K12. Jest 3. A nie ten. Oj. Nie chcę jedynki. Dwójeczka. Dobra, tu niech będzie. Może następnym razem, czyli nie w październiku, a w listopadzie się to wyzwanie skończy. Zobaczymy. Wyszła równa stówka. Dobrze, i tak to tu zostawię, bo pamiętajmy, że jeszcze jest to. Tutaj rzucam akurat, tu zostawiłam kostkę dwudziestościenną i mam dzisiaj 11. Więc dzisiaj odkładam 111 zł. I jak to tu wygląda? Październik 25 plus 111 zł. To jest 481 zł. 481, czyli zrobimy tak 100, 121 dam, gdzie ja dałam portfel i 10 wyciągam. Tu jest bida z tymi dziesiątkami, ale no już trudno. Dwudziestek mam dużo, a z dziesiątkami jest bida.
<coughs> Będzie fajnie, jak zacznę kończyć te wyzwanka, bo wtedy fajnie wpadną pieniądze do ukończonych. Na razie tu na żadną wycieczkę mi nie starczy, więc tego jeszcze nie ruszam. A przypominam, że w październiku i w listopadzie szykuje mi się właśnie jedna wycieczka. W listopadzie i w grudniu właściwie, nie w październiku. Ale może się coś następnym razem, tutaj ile mam pól? O, popsuło mi się, widzicie? Czasem ta folia, ale to wystarczy drugi raz włożyć do zgrzewarki, odchodzi. Więc ja sobie to włożę dopiero jak zużyję wszystkie zdrapki. I tu mamy 3, 4, 5, 6 pól na tym. No to może będzie ciężko coś ukończyć. Tu mamy 2, 4, 6 też. No to chyba jeszcze w listopadzie nic nie będzie skończone. Tak coś czuję. No ale zobaczymy. Trudno jest to do przewidzenia. Najwyżej w grudniu się coś skończy. Wyjdzie w praniu. Ja na razie tak bezpiecznie, wiecie, stówka, ale najwyżej zobaczę, może od kolejnego miesiąca zrobię tak, że do jakiegoś wybranego wyzwania albo grupy wyzwań będę po prostu dopłacała więcej. Ale się okaże. No i w tym odcinku zostały nam jeszcze te wyzwania, które zrobiła dla mnie Mirka z kanału Zajawki Mini. One są na wysokie kwoty, ale są przepiękne. 3, 4, 5 i 6. Dobra. Więc co? Bierzemy kostkę i mamy jedynkę. Zaczynamy, o przepraszam, bo Wam już turchnęłam, widzicie? To jest z jednej strony fajny statyw, ale z drugiej strony jak tylko ręce ze mną nie współpracują, to potem już są takie przygody. Dobra. Zaczynamy symbolicznie od 10 zł. Piąteczka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli to będzie to. Uuu. To jest największa kwota na tej zdrapce. 50 zł. Ale jak ja to zacznę kończyć, piąteczkę znowu, dobra, weźmiemy drugi raz.
To będzie fajna, wiecie, pieniądz na wycieczki. Plus 20, plus szósteczka. Szósteczkę to wezmę to w takim układzie. I tu skreślimy dwudziestkę. I mamy stówkę, ale ja rzucę jeszcze raz. Znowu szósteczka. I jako że tam mam dziesiątkę, to ja dziesiątkę wezmę, żeby ją zostawić w tych podróżnych wyzwaniach, więc tutaj mamy plus 10, to będzie 110. No i szybka piłka. Przy tych wyzwaniach to jest szybka piłka. Ale zobaczcie, tu mam jeszcze tylko dwie zdrapki, tu mam 5, tu mam 4, więc z każdym kolejnym odcinkiem będzie łatwiej. Ja od marca dopiero w taki sposób gram. Na początku, jak widzicie, małe kwoty tu dawałam, teraz daję większe, więc będzie dobrze. Może w jakimś miesiącu znowu się tu wpłaci więcej niż stówkę. Na razie mam tu zamrożone 840 zł. O, dziesiątki tu jakieś są, to dobrze wiedzieć. Tak jak będę potrzebowała, to mam tu do tych wyzwań podróżniczych i ok. Sprawdzę, czy mi się to zgadza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 7, 2, 3, 4, 5, 8, 840. Gra i buczy. Musiałam się napić, bo coś mnie na katar zbierało i na kaszel. Ok. No to co, moi drodzy? Dziś żadne wyzwanko się nie ukończyło, ale wiecie, ja się nie poddaję. Jak widzicie, co miesiąc trzymam się swojego założonego celu i myślę, że na tym to też wszystko polega, że jak sobie ustalicie określony cel, to po prostu drobnymi kroczkami do celu. I ja nie jestem smutna z tego powodu, że ja żadnego wyzwania dziś nie ukończyłam, bo wiem, że jak ja tylko zacznę, tutaj są akurat takie, no można powiedzieć, wysokokwotowe wyzwania, jak ja tylko zacznę je kończyć, to tu będą takie same fajne kwoty. Tu na przykład Mirka mi napisała w niektórych, ile jest pieniędzy. Tu mamy 280, tutaj mamy 150, 270, tu akurat nie ma napisane, tutaj też nie ma, ale można to policzyć, jak będę miała chwilę, to może to policzę, może nie. Albo na samym końcu jak skończę, więc widzicie, jestem coraz bliżej celu. Tu 30 już żadnych nie mam, zostały mi te mniejsze nominały, tutaj tak samo.
Nie ma źle. Więc myślę, że <clears throat> przepraszam, że z każdym kolejnym odcinkiem będzie łatwiej. Jak znowu ta zdrapka na przykład wypadnie dwa razy, no to zobaczcie, to już mam 280 zł, które mogę sobie dodać na jakąś tam kolejną wyprawę czy wycieczkę. W przyszłym roku na pewno będzie łatwiej, jeżeli chodzi o finanse, no bo te wyzwania zaczną się po prostu kończyć. Dajcie proszę znać, jak tam u Was, jakie Wy macie plany jeszcze podróżnicze na ten rok, czy robicie tak, jak ja kiedyś robiłam, że ja sezon zimowy siedziałam w domu, czy jednak też korzystacie. Ja na przykład od pewnego czasu lubię jarmarki bożonarodzeniowe, ale nie ukrywam, nie te polskie, tylko te czeskie. Byłam raz w życiu i tam jest zdecydowanie mniej ludzi, jest taniej niż na polskich jarmarkach, więc byłam mile zaskoczona. Dla nas, dla Polaków jest tanio, bo korona czeska bardzo nisko stoi. Ja jeszcze tam sporo korony czeskiej mam w granicach właśnie chyba 1000, jak się nie mylę. Więc powiem Wam szczerze, że ja polubiłam jarmarki, ale koleżanka mnie, jakby to powiedzieć, nakusiła, żeby pojechać z nią do takiej miejscowości jak Kalawela, czyli tam jest polska wioska muminków. Oczywiście wszystko zależy, czy zbierze się odpowiednia ilość chętnych osób, bo wtedy dopiero biuro podróży uruchamia wycieczkę, ale liczę na to, że się zbierze. I my właśnie w grudniu byśmy pojechały do tej Kalaweli, a ja w listopadzie wykupiłam sobie wycieczkę do krakowskiego Kazimierza. Mimo że już tam byłam parę razy, to nie zwiedzałam jeszcze krakowskiego Kazimierza z przewodnikiem. Jak wiecie albo jak nie wiecie, to chętnie powiem. Była tam kiedyś żydowska dzielnica i między innymi tam powstała fabryka Schindlera. No i właśnie mam ochotę, żeby tam pójść, posłuchać właśnie tego, co ma do przekazania przewodnik i zwiedzić te miejsca właśnie bardziej pod takim kątem historycznym, a nie tylko tak jak ja do tej pory, bardziej pod kątem restauracyjnym czy podziwiania tych budynków z zewnątrz. I żeby nie przedłużać, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i co, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.